Hejka kochani, spędźcie ze mną dzień na zakupach i na ogarnięciu mojej w końcu toaletki. Jak wstanę, zazwyczaj przeglądam swoje social media i robię powtórki z angielskiego. Bywa też, że coś zamawiam przez internet. Kiedy skończę, idę do łazienki ogarnąć się, czyli między innymi prysznic, mycie zębów i płukanie ich. Ja jakoś tak minutę płuczę i później nitkuję. Oczywiście podstawowa higiena musi być. Kolejnym etapem jest mycie twarzy żelem od A A Lab. Nakładam go na tyle, żeby zrobiła mi się pianka, bo wtedy mam wrażenie, że lepiej domywam twarz. No i polecam osobom, które mają cerę problematyczną, wycierać twarz ręcznikiem kuchennym. Po tym jak ogarnę sprawy w łazience, idę do pokoju, zdejmując już ręcznik z głowy. Staram się nie szorować nim, żeby te włosy rzeczywiście były w lepszym stanie. No i wybieram outfit dzisiejszego dnia. Mamy tutaj ściągniętą bluzę, taką szarą, ona jest chyba bodajże z kropa i do tego czarne dzwony. Tak prezentuje się outfit, a ja lecę robić poranną pielęgnację. Jeżeli chodzi o tę toaletkę, to sami widzicie, że no tu nie jest najgorzej, tak? Ale po tej stronie no jest tragedia. Na początku ogarniam sobie włosy, daję olejek na końcówki, a potem daję olejek arganowy, tak żeby po prostu tak dla zapachu, żeby ładnie pachniały i mówię Wam, że naprawdę cudownie pachnie. Rozczesuję palcami włosy, nie chcę za bardzo też szczotką tutaj latać, dlatego czekam, aż one przeschną trochę. Po umyciu twarzy żelem nakładam tonik, serum, krem oraz S P F. Tak swoją drogą, jakbyście mi poleciły jakiś super tonik, to byłabym wdzięczna. No i biorę się w końcu za najlepszą część dnia, czyli malowanie się. Tutaj używam Got to Be i mówię Wam brwi na mur beton. No i później wiadomo, tutaj podkład, korektor, yy, puder, do tego bronzer, róż. Przy kącikach oczu dodaję taki pisak, bo nie wiem jak to nazwać, ale no taki rozświetlacz w pisaku, wiecie o co chodzi. Przy czym rozcieram go później, tak żeby był delikatniejszy efekt, nie taki, kurczę, ostrych krawędzi, tak bym to nazwała. I później dodaję takiego zwykłego rozświetlacza, tutaj takim pędzelkiem, e, okrągłym na nos i trochę tak między właśnie kąciki, fajnie mi wyszczupla. No i do tego konturówka i nawilżenie ust.
Tak się prezentuje makijaż i idę ogarniać znowu włosy. I jak już mi przeschły, to tutaj zdejmuję te spinki i zaczesuję je wtedy. Kiedy ogarnęłam siebie w końcu, idę coś zjeść do kuchni. Osobiście przyznam się, że nie jestem jakąś, kurde, tutaj wybitną kucharką, więc moje śniadanie jedynie składa się z owsianki i takich bananów. Oczywiście jeszcze tutaj szukam, kurde, miski, ale ostatecznie w zmywarce była. No i tutaj odłączam kabel, nie wiem, czemu tu w ogóle to podłączone było. Ja owsiankę jem na bazie wody, nie na bazie mleka. Oczywiście potem jak się zagotuje woda, to ją wlewam tutaj do tej owsianki i pozostawiam tak na minutę, dwie, żeby ona się wchłonęła. I biorę się za krojenie banana. Tutaj już do śniadanka też dodaję sobie takiej herbatki w świątecznym kubeczku i nadal czuję jeszcze chyba świąteczny vibe. No i ja piję tutaj najzwyklejszą czarną herbatę, dodając przy tym odrobinę syropu malinowego. I tak prezentuje się moje śniadanie. No nie jest jakoś wybitnie super, ale mi wystarcza i najadam się tym. Kiedy nadszedł w końcu ten moment wychodzenia z domu, to perfumuję się oczywiście i ubieram się najcieplej jak się da. No bo niestety lub stety, no mamy zimę nadal. Mm, nagrywam to w styczniu, więc oczywiście jak jest zima, to przy tym idzie odśnieżanie z samochodu. Przy okazji zapraszam Was na moje social media, będzie mi niezmiernie miło, jak dołączycie. I kiedy już dojechaliśmy, sobie wybrałam rzeczy właśnie typu te organizery, tutaj na pędzelki, jak widzicie, tutaj ten organizer i za piętnaście złotych. Przy okazji zobaczyłam takie cute, fajne po prostu do kuchni miseczki. Do tego jeszcze tutaj coś na pędzelki wzięłam. Przy okazji pojechaliśmy jeszcze coś zjeść i ostatecznie wzięłam się za tą toaletkę. Szczerze mówiąc, strasznie mi się nie chciało. Jeżeli chodzi o sprzątanie takich rzeczy, to no niestety mam problem z samą <laughs> organizacją. Ale jak widzicie, tutaj jakieś różności tutaj odnajduję. Jakieś biżuterie, nie biżuterie, jakieś wstążki, okulary, no wszystko. Bransoletki, które sama robiłam i w sumie nie wiem, to miało być jako gratisy na Vinted, jakieś koraliki.
To jakaś klamra, o której zapomniałam w ogóle, że ją mam, bransoletka. No i szczotka, którą kupiłam kiedyś, kiedyś, a i nawet jej nie użyłam. No i jestem załamana tym, jak to wygląda. No ale no weźmiemy, wykorzystamy chociaż w końcu tę szczotkę. Wzięłam y, mleczko do czyszczenia, no i zaczęłam machać tą szczotą tak, żeby to w końcu wyczyścić. No i powiem Wam, że wyczyściłam tak rzeczywiście jak nowa. Oczywiście niektóre miejsca nie dało się wyczyścić, no bo to jest toaletka z odzysku. No i ogólnie zaczęłam się tutaj brać za kolejną półkę. Powiem Wam szczerze, że już może nie widać, ale połowa już roboty za mną i już jestem tak zmachana. Tutaj oczywiście to pudełko zostawię, bo pod spodem są jakieś zimne naklejki, więc lepiej nie będę ich pokazywać. Kiedy ogarnęłam w końcu te półki, to biorę się za rozpakowywanie organizerów. I wzięłam do tego jeszcze sztuczny kwiatek, bo przyznam Wam się, że nie potrafię po prostu w te takie żywe kwiaty. No, zapominam, bądź co nie bądź. I tutaj już, jak widzimy, jest ogarnięte, o wiele ładniej to wygląda, co jak co. Jedna półka jest, jak widać, na kosmetyki, druga na takie bardziej maski, nie maski. No i tutaj już jest efekt po tym, jak w końcu ogarnęłam całość. No i dodałam tego kwiatka, będę musiała tą metkę do- zerwać. No i tutaj już jest pozostały bałagan, ale to już nie będę tego nagrywać i żegnam się z wami. Bye!